Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest siedemnastego sierpnia i to jest wtorek. Rozpoczynamy jak zwykle piosenką.
Poranek, kolejny poranek odkrywa przed nami nieznane. Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.
Modli się pod figurą, a diabła ma za skórą. To przysłowie mówi nam o tym, że są osoby dwulicowe, czyli głoszą zupełnie, mówią zupełnie co innego i nie stosują się do tego, o czym mówią. Czasami coś robią na pokaz, po prostu robią i mówią zupełnie co innego niż tak naprawdę w rzeczywistości kim są. Dlatego starajmy się być spójni. Myślmy to samo, co potem mówimy i to samo, co później robimy. To jest czasami bardzo trudne, ale takie osoby zyskują szacunek i do takich osób mamy zaufanie. Bądź spójny. Ściskam, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już jutro rano.
Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.